Cześć! Dzisiaj praktyczny film, w którym pokażę Ci, jak definiować, czy produkt, który chcesz wprowadzić do sprzedaży, jest opłacalny, czy też nie. Razem z Piotrkiem stworzyliśmy do tego nowy, darmowy kalkulator, którego będę używał w tym filmie, więc jeśli też chcesz z niego korzystać i łatwo obliczać to, czy produkt jest zyskowny, czy też nie, to możesz otrzymać do niego dostęp poprzez link pod tym filmem. Kalkulatora można używać na wszystkie rynki, jak i również gdy jesteś importerem, czy też towar kupujesz na miejscu. Więc to tyle słowem wstępu, a teraz przejdźmy na ekran komputera i pokażę Ci, jak poprawnie wyliczać, czy produkt, który chcesz wprowadzić do sprzedaży, jest opłacalny, czy też nie. Dobra, to jesteśmy już na ekranie komputera. Jak widzisz, mam przed sobą e, kalkulator i właśnie pokażę Ci, jak z tego kalkulatora korzystać, abyś mógł obliczać sobie to, czy produkt, który chcesz wprowadzić potencjalnie na Amazon, w ogóle jest opłacalny, ile możesz na nim zarobić, bo wyliczamy tutaj szacowany miesięczny zysk, jaki jest zwrot z inwestycji, jaką marżę masz na tym produkcie, ile na dobrą sprawę jest, jaki jest całkowity koszt sztuki tego produktu, także żebyś wszystkie dane tutaj dostał, abyś mógł podjąć dobrą decyzję, czy z danym produktem warto jest wchodzić na Amazon, czy też nie. Oczywiście będziemy potrzebowali tutaj kilka danych, bo właśnie po lewej stronie uzupełniamy sobie o pola, których ten kalkulator potrzebuje, abyś mógł dostać te wyniki. Więc przede wszystkim na samym początku określmy sobie, jaki produkt chcemy sprzedawać i tutaj to będzie po prostu przykład, nie zagłębiamy się tutaj bardzo w to wszystko, to jest tylko przykład, abyś mógł zobaczyć, jak ten kalkulator działa. E, także to nie będzie dużo detali, nie będę wchodził w szczegóły, czy to się opłaca, czy się nie opłaca, po prostu sprawdzałem produkt. Więc załóżmy, że na rynku angielskim trafiłeś na ten produkt i stwierdzasz, że on jest super, e, że są świetne liczby i chcesz go na dobrą sprawę sprzedawać. Więc jak widzisz, cena sprzedaży to jest dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wpisujemy sobie, że też będziesz sprzedał to za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, bo tu jest cena sprzedaży na Amazon. I tutaj bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi o walutę tego kalkulatora. On oblicza wszystko na każdą walutę, ale pod warunkiem, że tą walutę my sobie określimy. Czyli jeżeli sprzedajemy w Anglii, to ważne jest, abyś wszystkie kwoty, które tu podajesz, uwzględnił już w funtach. Jeżeli jest to w Stanach, to w dolarach, jeżeli w Niemczech, to w euro, jeżeli w Polsce, to w złotówkach. Także jeżeli tutaj mamy przykład z Anglii, to wszystkie kwoty, jakie będę tu wpisywał, będą już w funtach, abym wyniki również mógł dostać w funtach. Stawka V A T jaka obowiązuje w Anglii to dwadzieścia procent, więc ją tutaj wpisujemy. Potem mamy koszt produkcji sztuki produktu. Więc musimy sprawdzić, ile ten produkt będzie nasz, nas kosztował w produkcji. Więc znalazłem sobie taki produkt na Alibabie. Powiedzmy, że to jest ten produkt, tak? I załóżmy, że koszt produkcji tego produktu to jest pięć dolarów. Tak jak mówię, jest to przykład, nie będę się zagłębiał tutaj w szczegóły. Załóżmy, że jest to pięć dolarów. Ale tak jak powiedziałem, wprowadzamy wszystkie dane w funtach, więc te pięć dolarów muszę w tym momencie Przeliczyć na funty, czyli jest to trzy osiemdziesiąt sześć funta, czyli jest to nasz koszt produkcji, e, tej sztuki, trzy osiemdziesiąt sześć. Koszt transportu sztuki produktu na Amazon, czyli jeżeli transportujemy ten produkt, to teraz ważne, abyśmy, e, to, co zapłacimy za przesyłkę, podzielili na ilość produktów, które wysyłamy, nie wiem, jest tam dwieście, trzysta sztuk, tak abyśmy dostali kwotę za jeden produkt i powiedzmy, że jest to funt za ten produkt. Stawka cła następnie. Jeżeli jesteś importerem i importujesz towar z Chin, wiadomo, że będziesz musiał oclić ten towar, więc ważne jest, abyś tutaj znał stawkę cła na swój produkt. Ja wpiszę tutaj osiem procent, nie sprawdzałem tego, to jest tylko przykład. Natomiast jeżeli nie importujesz towaru, kupujesz swój towar na terenie Europy, e, więc nie musisz wtedy opłacać cła, wtedy to pole pozostawiamy puste. Następnie F B A fee, czyli, e, opłata za to, że Amazon zajmie się naszym zamówieniem, czyli je spakuje, wyśle do klienta i tak dalej, i tak dalej. Skąd to wziąć? Skąd masz wiedzieć, ile tak naprawdę zapłacisz? Jeżeli wejdziesz sobie na ten produkt, który chcesz sprzedawać, czyli na twój, na dobrą sprawę, e, przykład, to ważne jest, abyś skopiował sobie A S I N tego produktu, bo będziesz sprzedawał taki sam produkt albo bardzo podobny, który wymiarowo jest taki sam, wagowo jest taki sam, więc te, e, liczby będą tutaj bardzo zbliżone. Następnie przechodzimy do kalkulatora Amazona, wklejamy tutaj swój A S I N i dostajemy od Amazona informację, ile nas to będzie kosztowało. I F B A fee w tym przypadku to jest trzy piętnaście funta, więc możemy sobie wprowadzić tutaj trzy piętnaście. Referral fee następnie, czyli prowizja od sprzedaży, w większości kategorii jest to piętnaście procent, ale gdybyś sprzedał w innej kategorii, na przykład elektronika, komputery, byłoby to osiem procent, więc wtedy możesz wybrać sobie tą kategorię, ale jest to osiem procent. Natomiast jeżeli wybierzesz inną stawkę, możesz wpisać sobie ją tutaj ręcznie. A ja wybiorę piętnaście procent. Następnie inne koszty jednostkowe, na przykład magazynowanie czy opakowanie produktu, jeżeli dodatkowo zapłaciliśmy za coś w tym produkcie, możemy to tutaj uwzględnić. Na przykład to magazynowanie, o którym jest tutaj informacja, możemy wziąć sobie właśnie z, to, z tego kalkulatora Amazona. Jest to dwanaście pi za miesiąc na sztukę produktu, więc na dobrą sprawę możemy te dwanaście pi tutaj wpisać. Budżet na reklamę, jaki chcemy przeznaczyć, i to jest procent naszego zysku, więc ja wpiszę tutaj dziesięć procent, Ty możesz przeznaczyć więcej, mniej, wszystko zależy od Ciebie. No i szacowana miesięczna sprzedaż naszego produktu. Nie wiem, znowu, w zależności ile szacujesz, że tego produktu się sprzeda, możemy wpisać na przykład trzysta pięćdziesiąt sztuk miesięcznie i otrzymujemy w środkowej kolumnie wyniki. Czyli szacowany miesięczny zysk to jest tysiąc osiemset funtów. Zwrot z inwestycji to jest prawie sto procent, czyli na dobrą sprawę No, jest ok, ale nie jest najlepiej. Marża, jaką mamy na tym produkcie i A C O S, A C O S nam się przyda do reklam, to jest trzydzieści jeden procent niemalże, czyli zysk końcowy z jednej sprzedanej sztuki to jest pięć siedemdziesiąt dwa przed oczywiście naszymi wydatkami na marketing. Całkowity koszt jednej sztuki to jest dziewięć, dziesięć dziewięćdziesiąt cztery, już wliczając to opłatę Amazona i tak dalej, i tak dalej. No i teraz zobacz, jeżeli zmienimy sobie budżet na pięć procent na reklamę, już zarabiamy więcej. Jeżeli na przykład sprzedawalibyśmy to za dwadzieścia pięć funtów, już też wszystkie liczby nam się zmieniają i wszystko na dobrą sprawę, wszystkie dane otrzymujesz już teraz, zaraz. Także w ten właśnie sposób możesz korzystać z tego kalkulatora. Na dobrą sprawę działa on na każdy rynek, tak jak powiedziałem. I na dobrą sprawę też, jeżeli chciałbyś obliczyć swoje koszty i potencjalne zyski na każdą inną platformę, jak Allegro, czy na swój sklep internetowy, też możesz tutaj zrobić. Ten kalkulator jest do tego przystosowany. Wtedy możesz pominąć sobie na przykład inną stawkę za prowizję wpisać, na przykład te dwa procent, F B A fee nie musisz wpisywać, możesz, albo możesz to zastąpić F B A fee na przykład tym, że musisz zapłacić za realizację zamówienia przez swój sklep internetowy albo przez Amazon, przez Allegro, więc możesz to sobie śmiało tutaj wpisać z tego kalkulatora, korzystać na różne sposoby. Oczywiście docelowo stworzyliśmy go pod Amazon, ale śmiało możesz z tego kalkulatora korzystać tak, jak jest Ci wygodnie do obliczania wielu innych rzeczy. Także to było na tyle. A jeżeli masz jakieś pytania odnośnie tego kalkulatora, to śmiało pytaj w komentarzach i bardzo chętnie na nie odpowiem. Dajcie mi znać oczywiście też, co myślicie o tym kalkulatorze. Jestem bardzo ciekawy. Stworzyliśmy go z Piotrkiem, żeby to już nie było po prostu w Excelu, nie wyglądało tak brzydko, paskudnie, <laughs> nieprofesjonalnie. Więc no. To tyle, jeśli chodzi o obliczanie rentowności produktów i pamiętaj, że z kalkulatora możesz korzystać za darmo, jeśli wejdziesz do niego poprzez link pod tym filmem. I na sam koniec, jak zwykle, jeśli film Ci się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz suba, bo to serio bardzo pomaga w rozwoju tego kanału. Także na dzisiaj to tyle i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Cześć!